Nagroda, no to jest powód do dumy, jak jeżeli się weźmie pod uwagę, kto, kto ją zdobył. Proszę Państwa, to, to są wielkie nazwiska, to nie tylko ci, którzy w tej działce kościelnej się specjalizują, ale dziennikarze, którzy myślę, że są ważnymi, ważnymi uczestnikami debaty publicznej.
To była dziwna historia, bo nikt nie myślał o tym, że ta nagroda powstanie. Po prostu odzyskaliśmy wolny kraj, odzyskaliśmy dziennikarstwo niezależne, wolne. Biskup Chrapek się w to zaangażował. No i nagle trzask. Nie ma go.
Wracaliśmy z pogrzebu biskupa Chrapka z Radomia i w samochodzie żeśmy wymyślili, rozmawiając, że to trzeba, trzeba coś jakoś upamiętnić jeszcze. Nikt nie, nie miał pomysłu na to jak, bo wszyscy byli mocno zszokowani. I, i wtedy w samochodzie, w, chyba w składzie Stanisława Domagalska, Kaśka Kolenda-Zaleska i chyba jeszcze ktoś, właśnie żeśmy doszli do wniosku, że taką nagrodę należy spróbować uruchomić. To jeszcze nie było pomysłu na nazwę Ślad, ale nagrodę dziennikarską właśnie imienia biskupa Jana Chrapka.
To jest y, nagroda przyznawana y, przez kolegów dziennikarzy. To tak jakby Łomnicki przyznał nagrodę Łapickiemu.
Było to dla mnie duże zaskoczenie i poczułam, że to jest w jakiś sposób związane z ingerencją biskupa Jana Chrapka.
Ale ta nagroda to była, da, dała mi takiego, przepraszam za wyrażenie, potężnego kopa. Jak nabrałem jak gdyby większego wigoru, bardziej się zaangażowałem. Poeta angielski William Blake napisał, że wielką, to rzecz, wielką rzeczą jest wynieść innego nad siebie. No ja właśnie tak to, to odebrałem wówczas tę nagrodę.
Nagroda Ślad o tej pięknej nazwie, z tą piękną statuetką autorstwa Gustawa Zemły, to coś, co dziennikarce takiej jak ja dodaje skrzydeł. To coś, co prowadzi mnie dalej przez trudną dziennikarską drogę za rękę. To coś, co sprawia, że myślę sobie nieskromnie, że może to, co robię, jest dobre i zostawi ślad.
Statuetkę Nagrody Ślad tworzył Gustaw Zemła, rzeźbiarz. Miał trudne zadanie, co wymyśleć, co pokazać jako symbol właśnie łączenia, łączenia światów, łączenia ludzi, kultur wręcz. No i te dłonie, połączone dłonie, stąd, stąd tak wyglądająca statuetka, która już jest wiele lat symbolem i nagrodą w konkursie dziennikarskim imienia Jana Chrapka Ślad.
Żeby to nie przepadło, Żebyśmy uszanowali to, co przez lata było przez niego do nas skierowane, do, do wszystkich, no, co było ważne w naszym życiu. Powstała ta nagroda. Dziennikarzy dla dziennikarzy. Idź przez życie tak, żeby twój ślad został. I tyle.